Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak wydrukować naklejki. Pierwszą czynnością jest ułożenie naklejek na podajniku bocznym klejem do góry. Kartek możemy włożyć więcej niż jeden, maksymalnie 100. Przechodzimy do ustawienia klawiatury, wciskamy kopiuj, wybieramy ikonkę papier, pokazujemy, z którego miejsca mamy pobierać kartkę, zmieniamy dostosowanie. Z panelu po stronie lewej wybieramy przycisk papier indeksowany. Jest to tyle ważne, że papier taki będzie podawany wolniej i dokładniej, nie odlepi się nam nic na rolkach poboru papieru. Nasz oryginał wkładamy na podajnik automatyczny i wciskamy start. Zwrócili Państwo na pewno uwagę, że papier wychodzi na podajnik wyjściowy wolniej, ale to po to, żeby wszystko nam się ładnie brało. Oto mamy naszą sztancowaną naklejkę, którą możemy przykleić w dowolne miejsce. Mam nadzieję, że to ustawienie będzie dla Państwa przydatne. Zachęcam do korzystania nie tylko naklejki na dowolne przedmioty, ale też możemy oklejać sobie różne inne elementy naszych prac biurowych. Zapraszam po resztę szczegółów na stronę www.biuroinnowacje.pl. Dziękuję.